Jestem dokładnie teraz pod nieistniejącym budynkiem górnej tkalni, w którym był obóz Arbeitslager Riese. Witam Was serdecznie w kolejnej opowieści z przeszłości na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story. Dzisiaj jesteśmy w Górach Sowich i będzie opowieść o Riese. Riese oczywiście oczyma ludzi, a więc tych, którzy tutaj ten obiekt budowali. Mam na myśli więźniów i robotników przymusowych. Dlaczego właśnie więźniów i robotników przymusowych? Bo oni byli zakwaterowani w tak zwanych Arbeitslager Riese, a więc w obozach pracy. I taki obóz był w Walimiu. I z tego obozu więźniowie i robotnicy przymusowi przychodzili tu budować kompleks sztolni walimskich. A przy tym obozie, właśnie Arbeitslager Riese, Wiste-Waltersdorf, rok temu we wrześniu, podczas powodzi, która nawiedziła ten rejon, odkryło się coś niesamowitego. Podziemne pomieszczenia, do których nikt nie wchodził od 1945 roku, kiedy kończy się II wojna światowa w Europie. Kiedy właśnie tu, z 8 na 9 maja 1945 roku, wkraczają Rosjanie. Zobaczycie coś, czego nikt do tej pory nie widział. Zapraszam Was do pierwszego odcinka drugiego sezonu serialu Tajemnice Ziem Odzyskanych, serialu telewizji History Channel. To właśnie w tym odcinku znajdziecie jeszcze więcej informacji na temat tego słynnego znaleziska w Walimiu, w Górach Sowich, w Riese. Nazywam się Łukasz Kazek. Od lat zgłębiam historię ziem odzyskanych. Zaczynamy. Akcja.
Sporo rzeczy tutaj jest na dnie.
No. Po klęsce Niemiec w II wojnie światowej tereny te stały się dla Polaków nowym domem. Zmieniły się granice, zmienił się język. Każde miejsce ma dziś dwie pamięci, niemiecką i polską. Jesteśmy pierwszymi ludźmi, którzy tam wejdą. To, co na Dolnym Śląsku, Pomorzu, Warmii i Mazurach ukryli dawni mieszkańcy, po latach znów wychodzi na światło dzienne. 1,5 metra jak nic. Patrz, zamknięta. No. Niesamowite skarby. Depozyty, dokumenty, rodzinne pamiątki, a nawet nazistowskie skarby, o których przez dekady milczano. Jesteśmy we wnętrzu bunkra Himmlera.
Po raz kolejny wyruszam w podróż, by odkryć tajemnicę ziem odzyskanych.
Tajemnice Ziem Odzyskanych. Dziś o 21:00 tylko na History Channel.
Jestem dokładnie może niecałe 300 metrów od kompleksu Riese, mówię tu o sztolniach walimskich. Za moimi plecami fragment niewielki dawnej górnej tkalni zakładów Webskich, Hartmann i Wissen. To właśnie tutaj zainstalowano Arbeitslager Riese Wiste Waltersdorf, a więc obóz pracy Riese w Walimiu. W tej górnej tkalni, tutaj za moimi plecami, było około 1000 więźniów, których wykorzystywano przy kompleksie Riese. Niektórzy więźniowie wspominali, że większość, na przykład dwóch pięter, byli to jeńcy sowieccy. Byli więźniowie ze wschodu, którzy pracowali przy kompleksie Riese i którzy nawet tutaj nie pobierali jedzenia, chociaż była tu kuchnia. Jedzenie kuchnia dowoziła im tam, do pracy przy sztolniach. Tu nie wracali. Tak Niemcom zależało na tempie pracy. Dziś ten fragment jest niewielki, ale żeby wam zobrazować, jak wyglądał tamten czas, to znowu chcę was przenieść trochę w takie śledztwo do materiałów i dokumentów, które udało się zdobyć oryginalnych. To jest fragment albumu, który został wydany w 1925 roku z okazji 75-lecia spółki Webski, Hartmann i Wissen. I to jest album o zakładzie właśnie lniarskim w Walimiu, jakie produkty robił, jakie makatki, obrusy, ścierki, bo to były zakłady lniarskie. To jest 925 rok. No, za niecałe dwie dekady byli tu już więźniowie. Ale co jest najciekawsze? Macie właśnie zdjęcie Walimia i całej głównej fabryki. Dzisiaj nie ma po tym śladu. Nad fabryką znajdował się ewangelicki cmentarz, więc jak ludzie umarli, jeżeli chodzi o więźniów, którzy byli w obozie, to bardzo blisko wózkiem można było ich odtransportować tu na cmentarz. Ale ja szukam innego zdjęcia. Zdjęcia, które pokażę wam tą właśnie górną tkalnię, gdzie był obóz dla 1000, a później już prawie 2000 więźniów. Dokładnie tak to wyglądało. Unikalne zdjęcie. Fragment niewielki jest tylko za moimi plecami.
Także Riese to nie tylko bunkry, które zbudowano w 1943 roku, w 1944 czy w 1945, ale także infrastruktura, którą oni wcielili podczas budowy kompleksu Riese. SS-mani na przykład mieszkali dzisiaj, gdzie jest zajazd Hubert. Tak, tam mieszkali, to był normalnie pensjonat. Zajazd Hubert istnieje od 1800 roku. Jeden z ludzi, który remontował zajazd Hubert, opowiadał ostatnio, że gdzieś w 70. latach zrywano podłogę do remontu i znaleziono zdjęcie SS-manów w mundurach właśnie dokładnie przed zajazdem. Znaleziono też mapy zulowane w takich specjalnych tubach. Pytaliśmy się, co było na tych mapach. Wie pan, ja się interesowałem. Dałem dzieciom, poszły do szkoły. Zaczęły to pokazywać na historii. Potem ktoś to zabrał. No taki był w tamtym czasie odbiór. Dzisiaj wygląda inaczej. Ta stara tkalnia jednak już praktycznie nie istnieje, ale zostawiła coś ważnego po sobie, gdzie zaraz was zaprowadzę. I właśnie tutaj, w 2024 roku, dokładnie niecały rok temu, przez przypadek znaleziono coś, o czym nikt nie wiedział, jeżeli chodzi o obiekt Riese i o Arbeitslager Riese Wistelwaltersdorf. Jestem dokładnie teraz pod nieistniejącym budynkiem górnej tkalni, którym był obóz Arbeitslager Riese. Podziemia doskonałe, szerokie, wielkie, z całą infrastrukturą. I właśnie Niemcy taką infrastrukturę adaptowali do swoich potrzeb, jeżeli chodzi o Riese. Bardzo sprawnie można było umieścić w nich obozy, różnego rodzaju maszyny związane właśnie z obróbką drewna, stali czy innych jeszcze rzeczy potrzebne do budowy Riese, do tuneli. I takie rzeczy się tu działy. Mało kto o tym wie. Po wojnie dużo się zmieniło, szczególnie w 70., 60. latach. Kiedy przyszły lata 90., fabryka przestała istnieć, zaczęto ją burzyć, padła na kawałki. Praktycznie takie miejsca są w ogóle nieznane. A one dalej są niemymi świadkami tamtych wydarzeń. Oddajmy głos świadkom. Stanisław Piątkowski był młodym chłopcem. Miał skończone 13 lat. Moja córka skończyła w styczniu 12 lat.
Ten chłopak handluje. Jest czas okupacji, jest bieda, głód. Kto handluje, ten żyje. Sprzedaje papierosy w Warszawie. Dla Niemców jest wrogiem. Jest złapany w łapance, a potem wywieziony do pracy w gospodarstwie rolnym na Dolny Śląsk, do Kamiennej Góry, Landshut. W Kamiennej Górze pracuje, ale 13-letni chłopak w dużym gospodarstwie nie bardzo pasuje Bauerowi, niemieckiemu gospodarzowi. On przekazuje go zatem do cukrowni koło Świdnicy, dokładnie do Pszenna. Ta cukrownia istnieje do dziś. Z cukrowni trafia do Waltersdorf. Jest pierwsza połowa 1943 roku. Pamiętacie odcinek Ślusarz z Riese? Vogel, który opowiada, jak powstawały właśnie te obozy, gdzie jesteśmy, w tej górnej tkalni. To on dokładnie trafia tutaj. Najpierw pracuje koło obiektu Włodarz, w sensie kompleksu Włodarz i Jugowic Górnych. Niemcy odstrzeliwują skałę w masywie, aby wykonywać drogi. On pracuje przy budowie baraków i lekkiej infrastruktury, jeżeli chodzi o na przykład meliorację. I mówi, że gdyby nie majster Ślązak, który mówił płynnie po polsku, padłby z głodu, wykończyłby się. On dzielił się z nim śniadaniem. Potem trafia do obozu w samym Walimiu. Mówi, że są dwa budynki. W jednym jest 2000 ludzi i w drugim dwa. To tu właśnie w Górnej Tkalni, w których podziemiach jestem. Opowiada, że on osobiście nie pracuje w tunelach Riese, czyli tam, gdzie sztolnie walimskie są za moimi plecami, ale widzi komanda jeńców sowieckich i więźniów, którzy idą z kompleksu Riese. Nie można z nimi rozmawiać, są bardzo mocno pilnowani. Ich twarze są żółte, woskowe, wyglądają trupio blado. Boją się więźniowie i robotnicy przymusowi tego komanda. Pamięta zdarzenie takie, jak u nich w tym obozie, w tej górnej tkalni była tylko jedna ubikacja. I rzeczywiście to przysparzało kłopotu samym więźniom, a także i Niemcom. Jeden z więźniów nie wytrzymał i załatwił swoją potrzebę na korytarzu. Kapo zobaczył, SS-man też. Dostał szału. Tego więźnia złapano, włożono mu głowę do miski klozetowej i zaczęto potwornie bić. Tak bito, że aż polała z jej buzi się do tej miski krew.
Potem wyciągnięto, to miała być przestroga. Nie widziałem, żeby ktoś zastrzelił więźnia. Generalnie bito trzonkami od kilofów, deskami albo kolbami od karabinu. Wszyscy byli bici. Ja też dostałem raz uderzenie, że do tej pory mam delikatnie wklęśniętą czaszkę i dużego guza na mózgu. Wyżywienie paskudne. Zgniła brukiew, kapusta, jakieś przeroby z buraków cukrowych i 1/4 bochenka chleba na obiad, śniadanie i kolację. I to miało wystarczyć. Tak wyglądał Arbeitslager Riese Wiste Waltersdorf. Kluczowa w tej opowieści jest to, że wtedy była na początku budowy w tej tkalni jedna ubikacja. Dlatego, że oni nie przypuszczali, że będzie tak dużo więźniów i że ten obiekt będzie się rozrastał, jeżeli chodzi o budowę Riese. I to, co udało się odkryć przez czysty przypadek, jest związane właśnie z tą opowieścią. Piątkowski miał niesamowite szczęście. Raz Ślązak daje mu jedzenie, ratuje go od śmierci głodowej, a potem choruje na tyfus. Tyfus ścina z nóg. Niemcy izolują więźniów chorych na tyfus w Riese. Zakładają jakby osobny lager. Jest tam ich około 500. Mowa cały czas o Wiste Waltersdorf, o Walimiu, o właśnie tkalniach. I w tym lagrze śmiertelność jest wysoka. Od 10 do 15 dziennie umiera. Ale on trafia jeszcze do szpitala. Niemcy założyli na terenie Walimia szpital dla jeńców wojennych i robotników przymusowych. Kto był tam personelem? Personelem tam byli pielęgniarze i lekarze rosyjscy z Armii Czerwonej. I to też potwierdza zeznanie z lipca 1964 roku do Komisji Badań Zbrodni Hitlerowskiej na Ziemi Polskim pana Mieczysława Fedorowicza, który opowiada, że był taki szpital i w tym szpitalu lekarzem był pułkownik Armii Czerwonej. Bardzo dobry lekarz. Kiedy trafił tam ten 13-letni chłopak, ten lekarz zobaczył w nim życie.
Piątkowski nie wie, skąd miał zastrzyki, dawał mu te zastrzyki i to wyleczyło go z tyfusu. Pamięta jeszcze jedną rzecz, którą nie zapomni do końca życia. Obok niego leży mężczyzna, który tego lekarza prosi o taki zastrzyk, bo widzi, że też chce wyzdrowieć. Ten lekarz odpowiada krótko. Ty masz już prawie 50 lat. Jesteś stary. On ma szansę, ty nie. Ja jego uratuję. Tak wyglądało obozowe życie. Piątkowskiemu udaje się uciec. Lekarz załatwia mu mundur Hitlerjugend. Piątkowski dobrze mówi po niemiecku. Ten rewir, ten szpital pilnuje tylko jeden wachman. Można z nim zagadać, przejść. Ucieka, ale jest złapany w miejscowości Szklary. Tam trzymany na posterunku policji, ale walec sowiecki mknie na zachód. Niemcy w popłochu uciekają. Wyzwolenie następuje w maju w miejscowości Frankenstein, dzisiaj Ząbkowice Śląskie. Odcinek dziś prowadzę w miejscach, gdzie bardzo mało ludzi wchodzi, bo bardzo mało ludzi o tym wie. To infrastruktura, którą Niemcy adaptowali pod obiekt Riese. Ale tu, gdzie jestem, chodnik jest przestronny. Ja stoję wysoko, mam 1,88 m wzrostu, a nade mną jeszcze jaka przestrzeń. Widać po naciekach z wapnia, że bardzo mało ludzi się tutaj poruszało. Cała ściana jest z żelbetu, jak i część sufitu i wielkie pręty wstrzelone w ten sufit. To już był czas II wojny światowej. I teraz sobie możecie wyobrazić, ile takich nieznanych miejsc znajduje się na terenie Gór Sowich i Walimia, które można było wysadzić, zasypać ziemią, przywieźć drzewa w beczkach, bo tak robiono, przywożono drzewa w beczkach, sadzono i w ciągu 48 godzin podziemia znikały, a pojawiła się góra z lasem. I nagle wchodzą Rosjanie, którzy nie mają o tym pojęcia, bo nikt im nie mówi, a potem przychodzą Polacy, którzy zaczynają tutaj spokojne, nowe życie po 6 latach okupacji. Nie wszyscy się interesują. Jak ktoś nie wie, to nie wie, gdzie szukać. I to jest właśnie klucz do obiektu Riese. Taka infrastruktura i dawne XVI-wieczne, XVII-wieczne, a nawet średniowieczne i XIX-wieczne kopalnie różnego rodzaju minerałów i kruszców, które oni również wykorzystywali pod Anlage Riese, pod Olbrzyma.
Zapewne zastanawiacie się, po co ta drabina. Jestem teraz na placu, za tą górną tkalnią, gdzie mieścił się obóz pracy Riese. I tutaj też musiała być kuchnia więźniarska. Dlaczego? Dlatego, że są zeznania byłego więźnia Arbeitslager Riese, który tutaj był, Edwarda Salomona. I on opowiadał, że oni przychodzili tutaj w czasie obiadu, po jedzenie, dostawali jedzenie. Oczywiście to jedzenie to zgniłe ziemniaki, zupa z brukwi, z pokrzyw, zapleśniały chleb, no wiadomo, pomyje totalne. Ale nie mogli tu wchodzić. Jedzenie dostawali zawsze na zewnątrz, niezależnie od pory roku. Deszcz, śnieg z deszczem, zima, zawierucha, wiatr, zawsze na zewnątrz. Tam wchodzić nie wolno było. I teraz jest 2024 rok, wrzesień. Wielka powódź nawiedziła Dolny Śląsk. Walim też. Grzesiek Myśliński, który jest właścicielem zajazdu Hubert, parkuje tu czasami swojego busa. Jedzie tą drogą, gdzie ja teraz jestem, i nagle koło wpada mu w drogę. Wyjeżdża, podnosi, patrzy, a tu pojawia się coś takiego. Potężna dziura. Ta trelinka pęka pod wpływem powodzi, jest podmyta. Uwaga, będzie strzał mocny. On do tej dziury schodzi. Zresztą ja też miałem okazję. I nagle okazuje się, że tu jest bardzo wielkie pomieszczenie. Całe ze ścian żelbetu. To pomieszczenie gdzieś w tym miejscu ma śluzę, przez którą można się przebić. I tu, gdzie teraz idę, znajduje się kolejne, spore. I za tym kolejnym jeszcze jedno, które kończy się praktycznie jak ściana tego budynku. W serialu Tajemnice Ziem Odzyskanych, pierwszy odcinek drugiego sezonu, który ma premierę 30 września 2025 roku o godzinie 21, czyli zaraz po tym odcinku, pokazuję wam dokładnie wszystko w środku. Zresztą na materiale, który teraz widzicie, dokładnie tak wyglądają te pomieszczenia. Nikt tam nie był od zakończenia II wojny światowej. Byliśmy pierwszymi ludźmi, którzy tam zeszli.
Okazało się, że to prawdopodobnie oczyszczalnia ścieków do właśnie tego Arbeitslager Riese w Wiste-Waltersdorf. Na początku 1000 więźniów. Pamiętacie relację Piątkowskiego? Jedna ubikacja. Potem 2-3 tysiące więźniów. Kuchnia obozowa dla następnych. Oczyszczalnia była potrzebna. Cała wybetonowana, 14 metrów długości, stropy, ściany, wszystko żelbetu. I rzeczywiście dzisiaj nikt o tym nie wiedział. Gdyby ten przypadek z tym kołem, nikt by nie miał pojęcia. I teraz sytuacja. Bardzo wiele takich miejsc jest do tej pory nieznanych. I tylko przez takie przypadki udaje się je odkryć. Ja dzisiaj w tej chwili fizycznie nie mogę tam zejść do końca, dlatego że w tej chwili woda podeszła ponad pół metra. W serialu wchodzimy, penetrujemy wszystko. Zresztą widzicie na tym materiale, który wam teraz pokazuję. No i będziecie widzieć jeszcze w odcinku. Pierwszy raz wchodziliśmy tutaj w maju 2025 roku. Pompowano wodę. Byli też naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej z Krakowa. Oni dokonali skaningu laserowego. Tomasz Lipecki właśnie wykonał, a Sławomir Porzucek i Monika Łuj badali grawimetrią i georadarem. Cały ten teren, stąd doskonale wiemy, jak to pomieszczenie się rozchodzi. Ja teraz postaram się chociaż... Ojejku. No widzicie, tak właśnie jest. Delikatnie wejść. Tam jest duży muł. I zobaczyć, jaki jest poziom wody. Wykonać zdjęcia, bo tu raczej z kamerą na ten moment nie wejdziemy. Te zdjęcia, które w tej chwili widzicie na materiale, obrazują dokładnie stan tego, jaki zastaliśmy w 2025 roku w maju. Na tych zdjęciach widzicie nacieki, wapń wytrącany z sufitu. Są bardzo długie. To dokładnie znak, że nikt tutaj nie wchodził. Na tych wszystkich zdjęciach, które właśnie wam teraz w materiale pokazuję, to tak to wszystko wyglądało. Ja fizycznie nie mogę wejść, dlatego że poziom wody jest potężny, a myśmy tutaj wtedy kilka dni dosłownie wypompowywali wodę. Dzielę się z tym znaleziskiem z wami jako pierwszymi, drodzy widzowie kanału History Story. Wcześniej przed kamerą History Channel i kamerą Daniela Stanisławskiego, czyli kanału History Story, nikogo tutaj nie było i nikt o tym znalezisku nie wiedział. Pan Edward Solomon wspominał, że udało się przeżyć cudem, a życie w pewnym sensie uratował mu żołnierz Wehrmachtu, który był ściągnięty z frontu, bo tam stracił palce na froncie wschodnim, więc był już inwalidą i dano go do pilnowania tutaj robotników i więźniów. Był inżynier, który nazywał się Garbaty, kawał świni, podłe bydle niemieckie. Lagą taką bił potężnie i siarczyście więźniów. W pewnym momencie ten żołnierz złapał za tą lagę i powiedział mu: przestań go bić. Jak chcesz być taki waleczny i jesteś taki mocny, to idź tam, do Iwana, na wschodni front. I Garbaty przestał bić pana Edwarda Solomona.